Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy 22 października, środa, koło godziny 11:30. Jesteśmy w drodze na ostatnie pole ziemniaka. Będziemy kopać jedną z ostatnich odmian do przesortowania. No i w dzisiejszym odcinku takie małe aktualności tutaj z naszego gospodarstwa. Odnośnie tutaj ziemniaka, z takich ciekawostek to w końcu przeskakujemy tutaj ze skrobią na dwójkę z przodu, także ta skrobia już się troszkę poprawiła. Zobaczymy, jak na tym polu będzie, bo z ostatnich transportów to jedna właśnie z odmian to skawa. Skawa, później ziemniak właśnie, który jest wdzięczny, jeżeli chodzi o tą skrobię. No i tutaj przekroczyliśmy w końcu 20, no dzięki tej skawie. Zobaczymy, jak tutaj się będzie ten plon plasował. Mamy tutaj dwie odmiany. No już przekopywaliśmy tutaj anką, no plonu nie ma, zobaczymy, jak to z tą skrobią. Okazuje się, że dobrze nawet, że tej skrobi nie ma za bardzo, bo no jest problem jakby z odstawą tego ziemniaka. Też się zastanawiamy, czy będziemy go kopać na kupę. Z racji tej, że firma już w tym miesiącu od nas nic nie weźmie, a nie wiadomo jak tam z listopadem. Jeżeli będą zapowiadać jakieś przymrozki, no to trzeba by było gdzieś to wykopać na kupę. No i tam trzeba byłoby to wykopać gdzieś na kupę, no i po prostu potem przykryć słomą, tak jak kiedyś robiliśmy taką po prostu pryzmę, nie? No dobra, wziąłem GoPro, może coś tam też chłopaki nagrają z kombajnu, może też coś tutaj nagram dla was z kabiny. Zobaczymy, ile tutaj tych rządków się zmieści. Ogólnie małe, krótkie pole. Zobaczymy, jak się będzie kopać. Powierzchnia około 2 hektarów, bardzo mała działka. Także zobaczymy, jak tutaj z zwrotnością będzie. Dobra, tutaj już Boguś jest. Kamil już tam parkuje. Także załączamy hydraulikę. Będziemy skręcać kołami. No i co, działamy. Także ja się przełączam na GoPro.
Dzisiaj kolejny dzień kopania. Zostało nam około 2 hektarów. Tutaj mamy Euroviwę i Skawę. Ja dzisiaj na kombajnie z tatą. Maciej za sterami.
No zobaczcie, tutaj przerobiłem sobie, żeby mieć stół przebierczy, sterowanie tutaj. I ja obsługuję wszystkim i separatorem i jeżykami, i stołem przebierczym. Wszystko jest z jednej strony. Oryginalnie ta dźwignia jest w tamtym miejscu. Albo tam. Pole bardzo krótkie. Nawet nie zdąży się rozpędzić, już będzie musiał zawracać. Tutaj nie ma ani za dużo brył, ani kamieni. Prędkość około 6 na godzinę. Tak to wygląda. Maciej, operator. Tak to z boku wygląda. Tutaj zbytnio nie ma co wybierać. Nie?
Poprzeczniak tu jest chyba 9 metrów zostawiony. A tu pilnuję, żeby nie wjechał do rowu. Prostuj! No, zarzuć! No lepiej spojrzeć, bo po co wpierdzielić czasem kombajn do rowu. Fajnie by się kopało na jakichś dłuższych kawałkach. Najlepiej to by było takie pole, żeby zbiornik był na raz cały.
Czemu tak zaczyna szarpać?
Bo trzeba hydraulikę trochę podkręcić.
A bo ja skręciłem, bo ładować nie chciał chodzić.
Co nie chciał chodzić? Od czołowego, od byka?
No.
Od byka? Od byka? No zauważyliśmy też tutaj, że jak Zauważyliśmy tutaj, że jak hydraulika z ciągnika jest za mało wydajna, no to zaczyna nam szarpać wtedy stół przebierczy. No a tata mówił, że rozsiewał nawóz i właśnie żeby do byka, żeby po prostu wolniej trochę chodził, skręcił hydraulikę, no to teraz byśmy musieli ją kawałek podkręcić. A daj trochę na plus hydraulikę, albo ja to zrobię. No jaki masz na niebieski? A odrobinę, nie?
Ale muszę wyłączyć.
A wyłącz. Wrzuć na luz. No dałeś? Dobra. No i jak przestanie, że tak powiem, szarpać, no to znaczy, że hydraulika już jest, że tak powiem, dobrze ustawiona. Najczęściej to się dzieje przy używaniu kół skrętnych. Jak widzicie, teraz nic nie szarpie, także powinno być w porządku. Trzy rządy mamy wykopane. Co, trzy rządki wykopane i to z 1,5 tony może? Nie, jest dwie tony. Może już jest pół zbiornika, nie? No jeszcze raz objedziemy, nie? To będzie 6 rządków wtedy, nie? Do zbiornika.
Nie pełen, to 4 tony już jest.
Jeszcze lepiej jeden raz więcej wysypać przecież jak przeciążać to wszystko, nie?
Nie pole. Za jakiś czas zgnije.
9 metrów poprzeczniak i mieści się kombajn chyba 8 czy 9 metrów długości. I wjeżdża praktycznie z marszu, bez żadnego cofania.
Na polu żadne ziemniaki nie leżą, jest czysto. Wow! Teraz wykręcamy do końca. Zaraz Mati będzie podnosił, już w sumie podnosi. Trochę za szybko. Nie, się pospieszył, ale... I mamy rozładunek. Myślę gdzieś około 3 ton. Około 3 ton w zbiorniku na ten moment. 6 rzędów wykopane, pole krótkie, ziemia fajna, lekka, jedziemy no szybko, no 6 na godzinę moim zdaniem bardzo szybko. No ale nie stanowi to żadnego problemu dla tego kombajnu.
Staramy się przed każdą pracą w polu go przesmarować. Oczywiście sprawdzamy wszystkie rolki, czy to się wszystko kręci. Wiadomo, jakiś kamień może gdzieś wejść czy coś i tą pracę tych rolek zaburzyć. No ale wszystko się kręci. Też w sumie to słychać też po kombajnie. Tam na dole przy pierwszym odsiewaczu, jak mieliśmy wyciągnięty łańcuch, to że tak powiem, było słychać takie strzykanie, strzelanie. Też ten łańcuch wymieniliśmy i od razu ta praca tego kombajnu stała się lepsza. No ten wyładunek też bardzo szybki. W tym New Hollandzie mamy mocną jednak hydraulikę. No i zobaczcie, no to jest dosłownie chwila. Mamy też przerobione na wysypie, że nie trzeba trzymać joysticka. Maciej sobie wysiadł, to zrobi zdjęcie. No i zobaczcie. No dość sporo, myślę około 3 ton tutaj mieliśmy z tych 6 rządków. No tylko nam nie wraca ta płachta. Trzeba by to przesmarować, czy tam te rolki, zajrzeć w te rolki i tyle. No dobra, z pracy tutaj na kombajnie tyle. My jedziemy dalej kopać, kamerę przekazuję Maciejowi. Może coś tam wam jeszcze z kabiny dogra. Albo coś ciekawszego może jeszcze powiem. Tam do tych 6 na godzinę wtedy jedź tam, nie? Bo cholera wie, czy to za bardzo nie obciąża tych taśm czy czego.